Zbliżaliśmy się ku Brzeźnicy. Godzina była około drugiej, druga w nocy i nagle oświetliło nas bardzo silne światło. Myślałyśmy, że to jest jakiś samochód bardzo blisko za nami, ale około minuty obejrzałam się do tyłu i to światło rozprysło się po prostu w powietrze. Było całe kuliste, jasne, ale to była sekunda i się nastała ciemność i wszystko. No, no tyle widziałam, no bo ja tego nie widziałam z bliska, tylko, tylko że to było ten, tylko jak się popatrzyłam w górę, no to to mrygło, to było też sekunda. Tak, to była sekunda. Tak jakby gwiazda spadająca, wiesz, tak się i to zniknęło po, w górze i koniec, to światło.
A to z koleżanką jechałaś, nie?
No z Ulką, no, z, z koleżanką, z koleżanką, no. <laughs> No ale coś było, bo jeszcze właśnie od Greinertów ten chłopak to widział, jak jeździł właśnie w tym tygodniu właśnie też yy, to coś, coś takiego podobnego, że to, to było coś takiego właśnie oświetla, coś takiego oświetlającego.
Ale to w tym, w tym samym dniu, czy?
W tym, nie, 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 no to tam później ta Greinertka opowiadała, że ten też coś takiego, yy, właśnie coś takiego zauważył.
Mhm.
No. No to tak wyglądało, że to...
A to blisko było ciebie, czy nie?
No słuchaj, Jarek, no ja nie wiem, jak mogło być to światło, że mogło, jakby mogło być tak daleko, że było tak mocno przeraźliwe, że ja myślałam, że ten samochód jest mi za całkiem za, tył, za tyłkiem.
No.
I to takie, wiesz, jakby samochód miał te halogeny, to wiesz, to to światło było takie mocne. No i ja mówię do, do Ulki, uciekajmy, bo, bo samochód mamy za tyłkiem. Patrzę, coś tego nic nie szumi. My się, o, ja się obejrzałam, a ono prysło w górę. No i to była chwila. No, ale to było to tak, taka, taka jasność.
To gdzieś z osiem lat, nie? Jak?
Tak, tak, gdzieś z osiem lat to było, no. osiem, dziewięć lat w tym czasie.